To the log. Your name to the log.
Because
Give me your name to the log. Your name to the log. Over.
1,229.9 pence.
Your name, please. More time, your name.
£1,250.9. They are very nice plugs, those, yeah.
No, powiem, trudno tu coś powiedzieć, ponieważ jestem pod wrażeniem wyglądu tego radia. Śliczne jest. Jest bardzo eleganckie, bardzo delikatne.
I found it.
Czuć, że to jest Japonia, japoński produkt.
No.
Yeah, no.
So he's going to continue to work here to buy 716.
Yeah, me as well.
I can't believe it, really.
Have you got one?
No,
It's too far, isn't it?
I jump on radio.
Can't believe it.
It's shocking, isn't it? Shocking.
Yeah,
Really, really, really
It's
it's really
If I need some, I won't even put it in the back of my car, put it in the back of yours.
Mine.
Back of your car, sorry.
Hello?
<laughs> Hello, you alright?
Yes, thank you. No cóż, ICOM, jeżeli chodzi o wygląd, to nie zrobił maniany. Proszę zwrócić uwagę, tu jest taka dioda malutka. Jak ona pięknie świeci, jak ona jest delikatna, malutka, ten kolor ma fantastyczne. Takie szczegóły drobne, ale cieszą. Taki inny ten kolor podświetlania ma. Ta gała z dużym, z dużym oporem pracuje. O, tutaj mamy.
I'm hoping there's a lead.
All over it.
I got a whole bunch of other stuff to come down in a second.
That's all the leads there is. There's no C cards.
Someone's very strong.
No, you do that, Jonathan, you teach them if we do memory
So no, it's bigger here. That's higher resolution, that screen.
A, okej.
So if you were to put that screen and make it the same size, it would dual watch.
Aha.
We call it M memory banks, and we'll find out there's something to do with repeaters. Oh, then we've got the manual. See, that's how it starts.
Może to jest kwestia barw, ale wygląda mi na to, że wyświetlacz jakoś ma, nie wiem, może jaskrawość większą. Tu jest chyba nic nie jest podłączone. Ale jakoś ten wyświetlacz jakby był taki żywy, bardziej żywszy. No nie wiem, może to jest faktycznie jest to złudne. To jest to samo, tylko że może takie złudzenie powstaje przez to, że jest taki duży. To mi się właśnie podoba, że taki zwykły napis ICOM tak bardzo ładnie jest zrobiony w metalu. Szkoda, że we Flexie tego nie zrobili, tam tylko taką nalepkę, że przykleili. No, taki jedzie parchem trochę z tego Flexa, momentami, miejscami, ale oni kiedyś to zrobią, że będzie bardzo ładnie wyglądało.